Dzień dobry. Zobaczcie, kupiłem sobie nowego pendrive'a firmy Hama. Firma dla mnie już się sprawdziła, ponieważ mam ich powerbank, który jest świetny, bardzo wytrzymały, bardzo szybko ładuje, ma dobre parametry. A teraz kupiłem z tej samej firmy pendrive'a i nie jest to zwykła chińszczyzna. Z tego co wiem, dla Hamy te rzeczy produkowane są w Polsce. Fabryka, wyleciało mi z głowy teraz, produkuje dla wielu wytwórców, dystrybutorów na Europę. Jakościowo te pendrive'y podobno są bardzo dobre. No zobaczymy. Specjalnie kupiłem pendrive'a USB 2.0, ponieważ potrzebuję go do przekopiowania swojej biblioteki zdjęć i nie muszę mieć super szybkiego pendrive'a. Nie muszę nagrywać z telewizora. Nie muszę oglądać z niego filmów. Dobra, otworzymy go. Moją wspaniałą żyletką. Zawsze w tym samym miejscu otwieram i zawsze fajnie wychodzą te pendrive'y. Jest to bryloczek. Pokażę Wam teraz, jak wygląda taki sam Goodram. Zobaczcie, to jest Goodram produkowany przez firmę Wilk, polską w Polsce. A to jest Hama. Opisy na końcówkach pendrive'ów. To jest gwarancja oryginalności. No okej. Tak on wygląda. Zaraz sprawdzimy, jak on szybko działa. Podłączam pendrive'a pod wejście USB 3.0. Fabrycznie otwartego. Nic nie formatowałem, nic nie robiłem. Zobaczmy. Jest. Dosłownie w 2 sekundy. 117 z pokazanych 128. No ale to jest standard. Sprawdzę, jak on szybko przerzuca te pliki, ale na czym mi za bardzo nie zależy. Ważne, że działa. I zastanawiam się, czy go sformatuję do NTFS, czy XFAT. Zobaczymy. To tylko taki mały unboxing fajnego nowego pendrive'a. Hej!